Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek, jak i poprzedni, będzie dotyczył aktualizacji i informacji z aktualnie trwającej rozgrywki pierwszej wersji 6.0. Tym razem odwrócę jakby kolejność, czyli nie będę opowiadał na samym początku o aktualizacji, ale opowiem troszeczkę o rozgrywce, trwającej rozgrywce, a potem o aktualizacji. Zatem zaczynamy. W tej chwili mamy już 362 godziny za sobą, przewidzianych jest 720 godzin na rozgrywkę, czyli wygląda na to, że już jesteśmy w połowie naszej trwającej rozgrywki. Mam nadzieję, że jak dojdziemy do tych powiedzmy 720 godzin, okolicy gdzieś tego, jakiś gracz zdobędzie najwyższy poziom właśnie jako pierwszy w Starej Waśni, czyli ten 10 i po prostu wyznaczy termin Ragnaroku i będziemy kończyć rozgrywkę. Dobrze, w tej chwili aktywne osoby w naszej grze to jest Michał Parchaś, Adaś Ogórstek, Mieszko i Ulanowski. I jeszcze rzućmy okiem szybko na naszą topkę. I w topce mamy tak. W topce mamy pierwsze miejsce, no to jest moje konto, będziemy wyczytywać. Drugie miejsce ma Ambroży Kleks, trzecie Rolf Brodaty, czwarte Adaś Ogórstek, piąte Mieszko, szóste Ulanowski, siódme Jupa, ósme Kaladan, dziewiąte Kleopatra, dziesiąte Michał Parchaś, 11. Kajko, 12. Ligia, 13. Anulka, 14. Assassino, 15. Trydwerte, jeszcze bez rodu, 16. Crystal Devil, to samo bez rodu, 17. Siema 7409. No i jeszcze tutaj napomknę, że ci wszyscy gracze, jest ich 16, którzy grają tutaj w rozgrywce tej pierwszej, punktowanej już, to jest tak, że oni faktycznie tu się logują, klikają, się pojawiają w grze. To nie jest tak jak w przypadku wersji 4 i 3, że praktycznie nowi gracze, którzy się pojawili, bo to głównie chodzi o nowych graczy, to praktycznie znikali po 3 dniach, czy tam 7, jak ktoś był bardziej uparty, przez to, że gracze, ci mistrzowie gry po prostu ich łupili na potęgę, bezlitośnie. W tej chwili tej sytuacji, tej patologii już nie mamy, także spokojnie tutaj ludzie sobie klikają, przepraszam, gracze sobie klikają, nie ma problemu. Dobra, przejdźmy teraz do aktualizacji. Aktualizację mamy z numerkiem 6.05 i pierwszy punkt, poprawka. W karczmie Hanzy Kupieckiej poprawione zostały grafiki budowanych po raz pierwszy budynków obronnych, warsztatu i kamienia runicznego.
Dobrze, chodzi o to, że jak tam zdobywaliśmy któryś z tych poziomów, ja już nie pamiętam który, nie będziemy tutaj wnikać, ale jak wchodziliśmy właśnie tutaj do karczmy Hanzy Kupieckiej i tu się pojawiały nam nowe struktury do zakupu, to właśnie te budynki obronne typu właśnie wieża kamienna, czy też gród drewniany, tu były jako grafiki domyślne, w tej chwili już są te grafiki przywołane faktycznie, które charakteryzują te budynki, także to zostało poprawione. Dobrze, drugi punkt, poprawka. Z kompendium wiedzy na poziomie czwartym można było wejść do świata wody bez potrzeby wykupienia opłaty wejścia do owego świata. Tak jest, kompendium to się niedawno pojawiło. Nie wiem, może ktoś z graczy to wykrył, może nie, nikt nie zgłosił, ale jeżeli wchodziliśmy właśnie w ten 33 punkt dotyczący powrotu do świata wody i na przykład nie mieliśmy wykupionego wejścia do świata wody, klikając tutaj wchodziliśmy. No w tej chwili ja to wchodzę ze względu na to, że ja mam wykupione, także tutaj nie ma problemu, ale ten temat został już poprawiony. Odkryłem to przez czysty przypadek. Dobrze. Trzeci, zmiana. Za zakup bohatera i opłatę stałą za wejście do świata wody doliczone będą punkty gospodarcze. Dodatkowo uzupełniona została pomoc w drogowskazie. Tak, wcześniej jak kupowaliśmy bohatera, czy też właśnie wejście do świata wody, za bohatera mieliśmy pół bańki, a za wejście do świata wody bańkę. To praktycznie punkty gospodarcze były niedoliczane, w tej chwili już mamy doliczane, czyli to jest niezły kop, jeśli zakupując właśnie bohatera, czy też właśnie tutaj wejście do świata wody, mamy niezłego kopa, jeśli chodzi o statystyki. Dobrze, następny punkt, czwarty, zmiana. Wymagana liczba wojów w pierwszej linii, aby wejść do świata wody, została zmieniona z 500 na 50, dodatkowo uzupełniona została pomoc w kamieniu runicznym świata wody. Tak, to było kopiuj wklej z świata Pola Ragnaroku, tam jest wymóg 500 wojów pierwszej linii, żeby tam po prostu wejść. To zostało przekopiowane do świata wody. Oczywiście to zostało zmienione, w tej chwili mamy 50, czyli praktycznie już możemy na naszym, jeżeli wykupimy tutaj właśnie wejście, tych 50 pierwszych wojów wysłać wymaganych i już się lać tutaj z wikingami, żeby zdobyć ich siedzibę. Dobrze. Piąty punkt, nowość. Dodany został komunikat w wersji komputerowej po prawej dolnej stronie ekranu o możliwości zakupu przedmiotu rozświetlającego noc w naszej wiosce w karczmie Hanzy Kupieckiej. Tak, to oczywiście dotyczy tylko i wyłącznie wersji komputerowej. Jeśli chodzi o wersję mobilną i smartfony, to nie ma żadnego znaczenia, bo te budynki, które tam są wyświetlane, czy są rozświetlone, czy są przyciemnione, to praktycznie, bo ta gra zupełnie inaczej wygląda na smartfonie, to nie ma żadnego znaczenia. Tutaj było zgłoszenie Kleopatry. Ja tu może wyłączę właśnie ten przedmiot rozświetlający. O, właśnie tutaj sobie wyłączymy.
I Kleopatra właśnie jak logowała się na laptopie albo prawdopodobnie na komputerze, tego nie wiem. Robiła to właśnie wieczorem, w nocy, to właśnie napisała mi, że świat Starej Waśni nie jest taki dramatyczny, no bo zobaczyła po prostu ten obraz. W tej chwili się pojawia tutaj komunikat właśnie w tym dolnym prawym rogu. Możesz, tu mi trochę kamera zasłania w tej chwili, ale tu jest napisane, jest komunikat, możesz rozświetlić swoją wiochę, tylko swoją wiochę, zakupując w karczmie Hanzy Kupieckiej przedmiot o nazwie rozświetlenie wiochy. Dobrze, i jeżeli tutaj klikniemy na ten tutaj przedmiot podpowiadający, oczywiście jesteśmy już w karczmie Hanzy Kupieckiej, zakupujemy go, wchodzimy na naszą wiochę i faktycznie już mam rozświetlone. I właśnie tu było przywołane w tym komunikacie, że tylko wiochę. Ja już mam tutaj bohatera mam przygotowanego. Jeśli oczywiście bohaterem będziemy chodzić po Midgardzie świata Starej Waśni, no to tutaj mamy niestety noc. Także tutaj tego nie rozświetlimy, tutaj bohaterem łażąc po prostu, jeżeli robimy w nocy, mamy to wszystko ciemne. Dobrze, następny punkt. To będzie już szósty. Nowość. Uzupełnione zostały statystyki w drogowskazie o wykresy liczby mieszkańców, punktów gospodarczych i militarnych dla wszystkich trzech narodów. Tak, to jest dokładnie to, co mieliśmy w wersji 4.0. Tylko tutaj akurat to było nieuzupełnione, bo był tylko i wyłącznie tu była tylko i wyłącznie wykres nowi władcy. W tej chwili mam 23 razem z farmami, bo to jest wszystko liczone. To zostało właśnie tak jak w wersji było 4.0, dostawieni zostali właśnie suma wszystkich mieszkańców, wszystkich narodów. Mamy w tym momencie 26 123 mieszkańców. No i oczywiście mamy statystykę gospodarczą Skandynawów i militarną Skandynawów, sumę. No to widać, że to jest no, tego bardzo dużo. Jeśli chodzi o Słowian i Mongołów, jak widać, te wykresy jeszcze nie działają, bo te narody jeszcze nie zostały przygotowane, zrobione i tak dalej. Dobrze. To jest siódmy punkt. Siódmy. Nowość. Do spisu rodów dodana została suma punktów gospodarczych i militarnych wszystkich członków rodu. Ja tu może przeczytam od razu dziewiąty punkt, bo to jest ten sam, jakby ta sama, dotyczy tej samej zakładki. Nowość. Sortowanie rodów odbywa się po ilości zebranych punktów gospodarczych w gospodzie w zakładce listy rodów, czyli to jest siódmy i dziewiąty punkt. Dobrze, wejdźmy do tej gospody.
Wejdźmy do tego naszego spisu rodów. O, tu trochę mi coś przycina mój laptop. No, dobra, okej. Dobrze, i tu mamy coś takiego, że właśnie pod awatarem mamy już tutaj właśnie sumę wszystkich punktów naszych członków i wodza rodu, i militarną, i gospodarczą. I oczywiście to jest ten dziewiąty punkt, czyli te sortowanie, czyli wilki z pana Kleksa w tym momencie zdecydowanie dominują w świecie Starej Waśni. Później mamy Akademię pana Kleksa, no wiadomo, to Ambroży Kleks jest szefem, i mamy jeszcze drużynę w pierdzielu. W przypadku rodu dotyczącego właśnie kont admińskich jest to wszystko na zero, są na samym końcu, czyli praktycznie w statystykach się nie liczą. Oczywiście te statystyki, te z drogowskazu, w przypadku zakończenia rozgrywki, oczywiście te informacje będą zapamiętywane i liczone. Dobrze, ja ten może siódmy punkt i ten dziewiąty już wykasuję. Dobrze, ósmy, poprawka. Poprawiony został odczyt czasów budowy przystani morskiej w świecie wody. Tak, to Ambroży Kleks zgłosił, ponieważ on to zauważył, że jak wchodziliśmy do świata wody, teraz tutaj wejdę do Frostu całego, o tak. I klikaliśmy właśnie na morską przystań, to mieliśmy tutaj właśnie problemy właśnie z tym, że niezależnie jaki mieliśmy poziom, w tej chwili mam 22 poziom i wybudowanie na 23 to jest 20 minut i 42 minuty. Tam się wyświetlało praktycznie jedna minuta zawsze. W tej chwili to zostało poprawione i oczywiście nie mieliśmy podglądu naszego głównego licznika, czyli na przykład jeżeli coś budowaliśmy w Midgardzie lub też właśnie w świecie wody, to w tym momencie ten licznik już tutaj też jest wyświetlany, czyli temat został poprawiony. To już działa. Dobrze, i 10. punkt, ostatni. Poprawka. Jeśli farma nie ma nadanej nazwy włości, porzucony konto przed nadaniem wymaganej nazwy włości, w trakcie obsadzania farmy bandą łotrów nazwa automatycznie jest nadawana. Tak, chodzi o to, że na przykład jeżeli ktoś się rejestrował, a faktycznie w tej rozgrywce ktoś się zarejestrował i tu jest coś takiego, że jeśli my klikniemy w drugim kroku, czyli już tworzymy konto na takiej zasadzie, że już jest wybudowany drogowskaz, twoja chata i karczma Hanzy Kupieckiej, to te konto już jest, jeżeli zostanie porzucone, już jest liczone jako farma. Nawet jeżeli nie mamy żadnych innych struktur. Oczywiście to będzie farma bardzo słaba, ale ona po prostu jest już liczona jako farma. No i oczywiście osoba, która porzucała jakby tą grę, po prostu nie nadawała tej nazwy, To w tym momencie oczywiście tej nazwy nie było. No i oczywiście Sygryda, która po prostu informuje teraz nas w karczmie, przepraszam, w gospodzie, informuje o pojawieniu się łotrów, bandytów, którzy po prostu zajmują jedną z farm. To jeżeli ta farma nie ma nazwy, to ta nazwa jest już nadawana. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o aktualizację. Może tutaj, nim jeszcze zakończę ten filmik, to jeszcze może tutaj, nie wiem, czy to będzie taki apel, czy jakaś taka właśnie prośba z mojej strony, a mianowicie już powoli, jako że już mamy połowę rozgrywki, już powoli myślę o rozgrywce już drugiej i w tej drugiej rozgrywce zapewne już jak gdyby rozreklamuję trochę grę w internecie. Oczywiście to nie będzie jakiś tam wielka kampania reklamowa, tylko po prostu na tyle, ile będzie mnie stać. Także zareklamuję. No i tam się doczytałem, że jeśli pojawiają się jakieś komentarze pod filmem, to w tym momencie ten film jakby jest promowany troszeczkę przez YouTube i to jest moja gorąca prośba do aktualnie grających, czy też oglądających ten film o takie komentarze właśnie, czy to dotyczące jakichś pomysłów, czy też uwag, opinii. Byłbym bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny za takie komunikaty pod filmem. No tym samym na koniec już dziękuję ślicznie za uwagę. Zapewne niedługo się pojawi kolejny film z aktualizacją naszej rozgrywki. Życzę wszystkim miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie, serdecznie i do zaklikania w karczmie Starej Waśni. Pozdrawiam serdecznie.